Cześć, ja jestem Ania Rieser, pochodzę ze Mszczonowa, mam 42 lata i ciekawą pasję, a właściwie to pracę z pasją. Co robię? Projektuję misie z wełenki. Słuchajcie, są to misie z przeróżnych bajek, misie dla dzieci, misie awatary, misie na przeróżne okazje, misie kolekcjonerskie. W mojej kolorowej pracowni, w tak zwanym misiowie, powstają cuda, cudeńka. Są to misie autorskie, unikalne, dopracowane w każdym calu, bo ja stawiam na jakość, a nie jakość. To, co robię, ubieram w kolorowe, barwne treści, historyjki. To wszystko możecie zobaczyć na moich mediach społecznościowych, a także na mojej stronie www.annsfairytale.com. Anne's Fairy Tale to jest bajka Anny. Anna to jestem ja, no a to moja bajka, do której Was bardzo serdecznie zapraszam. Świat jest taki smutny, tak pędzi, zawsze się w nim musi coś wykraczyć, a ja tutaj stworzyłam sobie oazę koloru, uśmiechu, pozytywnej wibracji. Pokazuję, że warto uwierzyć w siebie, pokazuję, że kreatywność jest w modzie, pokazuję, że można zrobić coś wielkiego, tak naprawdę z niczego. Zapraszam do mojego świata.